Cały ten film rozpoczynam od soboty. Na śniadanie wrzucam 2 jajka do gorącej wody, po czym sobie robię kanapki, na które nakładam pomidora. Taki cały jaki zdrowy i tani posiłek daje mi 600 kalorii na początek dnia. Z racji, że to się łączy, że to jest posiłek tym samym przedtreningowy, dodatkowo do posiłku zapijam kawą. Świeżo po powrocie z siłowni biorę migdały, których nakładam 35 gram. Dodatkowo jem je z twarogiem i bananem. Jest to kolejne 600 kalorii. Po około 2,5 godzinach przygotowuję sobie ziemniaki, które jak widać na nagraniu są upieczone. Takie oto ziemniaki zjadam z 200 gramami piersi z kurczaka oraz papryką pod dobicie błonnika. Cały taki posiłek ma około 600 kalorii i 70 parę gram białka. Dodatkowo po posiłku jako słodycz zjadam garść śliwek oraz jedną mandarynkę, co mi daje kolejne 150 kalorii. 2 godziny później przed kolacją zjadam jabłko. Na kolację wypijam 600 ml mleka oraz zjadam 1,5 serka wiejskich i dobijam to bananem, co mi daje około 70 gramów białka. Podsumowując, można powiedzieć, że jadłem 4 posiłki, wydałem 41 zł i miało one 2600 kalorii. Rozpoczynam od kuloodpornej owsianki, która składa się z płatków owsianych, serka wiejskiego, orzechów, gorzkiej czekolady, śliwek oraz jabłka. Cała taka owsianka zawiera 750 kalorii i kosztuje około 6 zł. W dniu drugim są to również pieczone ziemniaki z piersią z kurczaka oraz później do tego dodaję jeszcze kalafiora i papryka oraz jeszcze ogórki kiszone. Cały posiłek ma 794 kalorie i kosztuje około 15 zł. W kolejnym posiłku wlatują dwa takie szybkie tosty oraz do tego zajadam jabłkiem. Cały taki posiłek ma około 600 kalorii i kosztuje około 9 zł. Po powrocie do domu dobijam takimi oto kanapeczkami, które mają 576 kalorii oraz kosztują około 4 zł. Niedziela, dzień drugi. Cały ten dzień kończę na 4 głównych posiłkach, zjadając około 2800 kalorii oraz wydając około 34 zł. Przetestujemy przepis od WK, mini serniczki z kuchni WK i wam dam recenzję i zobaczycie moje umiejętności kulinarne. Właśnie dzisiaj chciałam jeszcze coś powiedzieć, bo wczoraj była sobota, niedziela, jak widzieliście na filmie. I dzisiaj to będzie dużo inaczej wyglądało, bo dni jedzenia w tygodniu wyglądają u mnie inaczej. Sorry, bo za szybko mówię. Dni jedzenia u mnie w tygodniu wyglądają dużo inaczej niż w weekendy, bo no jest gotowanie w lipa z obiadów bardziej, bo śniadanie to jak widzicie to jest 8:20. Przepiękne placuszki WK. Ale bardziej mi chodzi o obiad, bo dzisiaj idę na siłownię jeszcze raczej. No więc no.
Trochę się przyjarały. Trochę się palą. Finalnie wyszło w smaku bardzo dobrze. Tutaj macie przepis. Całość ma tylko 460 kalorii po zrobieniu, po podliczeniu. Dużo białka i kosztuje około 9-8 zł przez odżywkę białkową. W międzyczasie w szkole wypijam jogurt oraz zjadam batona dzika, co ma około 400 kalorii i łącznie kosztuje 16 zł.
Z racji, że jest to dzień na przepisach od WK, to teraz jest obiad. Składniki to 2 jaja, 2 łyżki budyniu, to mam resztkę i 6 ml mleka, mleko mam. I do tego do ciasta jeszcze dochodzi słodzik, potem to wysmażyć, ale ja nie mam słodzika, erytrytol mi się skończył, a innego nie mam żadnego, bo nie kupowałem ostatnio, bo nie używałem, to jest budyń. No i wam pokazuję teraz. Pierwszy naleśnik obrócony. Na składniki użyję akurat resztkę twarogu ze śniadania. I też na... Czekajcie, bo się przypala coś. I też na przepisie jest napisane, żeby zjeść ze swoimi ulubionymi owocami. Natomiast nie mam nic poza bananami w domu, więc zjem to z bananami po prostu. Tu mam akurat ostatniego banana w domu, z którym sobie właśnie to zjem. Te naleśniki. Pokroję go jakoś i będzie. I mam tu moje naleśniki od WK nadziane twarogiem i bananem. Tu jest jeszcze gorzka czekolada na tych naleśnikach i do tego jabłko. I cały taki posiłek może mieć maksymalnie 600, 500. Jak podliczę, to jak zawsze będziecie mieli tak w każdym posiłku oczywiście dodane. Dobra, mam już tutaj kolejny posiłek. Jest to około 130 gram chleba żytniego, 4 kromki. Jedna jest z masłem tylko, jedna jest z serem i keczupem i dwie kolejne są z awokado i pomidorem. Jakbym miał szacować, jest to około 500 kalorii, więc jeszcze będę miał trochę do dobicia i albo to będzie ostatni posiłek, albo później jeszcze czymś dobiję, ale najprawdopodobniej jeszcze czymś dobiję, co wam zaraz pokażę. Dobra. No, te z awokado są przepyszne. Ogólnie chleb z awokado kocham. Żytni jeszcze, 100% z awokado. Picasso. No właśnie już przełknąłem ostatni. I przy okazji podczas jedzenia nie miałem co oglądać, to sobie podliczyłem te kalorie. Więc mam 2300, to miało 600. I mam 2300, więc mam jeszcze do zjedzenia 500, więc raczej to dobiję zdrowych tłuszczy po prostu. Postaram się. Bo węgle przed treningiem mam, więc nie chcę ładować. I dobiję to zdrowym tłuszczem.
Mam 500 kalorii do dobicia, więc 100 gram orzechów równie dobrze mogę zjeść, ale nie będę tak dobijał. Z czymś fajnym to dobiję. No zacinka. Nie wiem, co miałem powiedzieć. Nie wiem, co miałem powiedzieć. To stop. Kurwa. No, więc dobiję to zdrowym tłuszczem. Było dobre. No, dobiję to. Dobra, zaraz wam pokażę po prostu. Dobra, mam 4 awokado na chacie. Akurat. Więc jednym sobie dobiję i dalej będę miał do dobicia. Zjem sobie po prostu awokado, bo lubię. I zaraz wam jeszcze dam update. Dobra, awokado całe zjedzone i to mi już dobiło całe dzisiejsze kalorie. Całe z tłuszczu. Około 250 miało to.
Podsumowując dzień trzeci, było to kilka mniejszych posiłków, które mi dały około 2800 kalorii oraz kosztowały one około 53-60 zł.
W dniu czwartym, czyli jest to wtorek, jest to już dzień czwarty jedzenia. Na śniadanie mam dwie kromki chleba żytniego oraz 3 jajka, 2 pomidory i paprykę. I do tego wszystkiego jeszcze sobie będę teraz robił taką pastę jakby twarogową od Filipa Majki. Co on to na redukcji stosował, ale sobie zrobię to, on to na redukcji stosował, ale ja sobie to zrobię na kanapki, że po prostu twaróg z keczupem i jak nie znajdę tuńczyka, to będzie sam twaróg z keczupem i z papryką wędzoną, żeby po prostu coś nałożyć na te kanapki, a nie chcę mi się chyba masła nakładać. Jeszcze coś tu znajdę. No więc raczej po prostu tak skończę. Tu mam akurat ketchup zero z obniżoną zawartością cukru. Paprykę do tego jeszcze zjem i zaraz wam pokażę, jak będzie zrobione. To jest, tutaj mam jeszcze, na drugiej mam 20 gram awokado, a na tej mam ten twaróg z keczupem. I każdemu, kto tego jeszcze nie próbował, to polecam to spróbować, bo to akurat jest mega dobre w smaku. Chyba że ktoś nie lubi keczupu, to wtedy to już mu nie przejdzie, ale to jest mega dobre. I do tego jeszcze będę miał 2 pomidory na pewno i jedną paprykę. A jakby coś jeszcze weszło, to dam znać. Podsumowanie. Całość ma około 600 kalorii. Będziecie mieli klasycznie tu podane. Całość ma około 600 kalorii i kosztuje około 8 zł.
Dzisiaj w szkole jedyne, co sobie kupiłem do jedzenia, to gumy.
Tu już mam kolejny posiłek, jest to pierś z kurczaka. Tylko że też w międzyczasie jeszcze przed, zanim co wam nie nagrałem, to zjadłem trochę chleba. Wliczę to jako 40 gram i trochę sera zjadłem i trochę szynki, więc to też wliczę. Po prostu wam podliczę cały posiłek, żeby nie było, że tu jest niby tylko pierś z kurczaka, a wyjdzie 600 kalorii. Więc to wam wliczę i zaraz wam jeszcze tutaj teraz jest czas na podliczenie. Plus jeszcze awokado, ogórek i papryka i tu macie podliczenie.
Całość ma około 900 kalorii i kosztuje około 12 zł. Kolejne jest jabłko, które ma około 150 kalorii i kosztuje około 2 zł.
Mamy jeszcze tutaj... O, prawie mi telefon poleciał. Jeszcze raz, mamy tutaj kolejny posiłek. To jest chleb żytni IG, dwie kromki, jajka, trzy jajka, pomidor, papryka. I tu są jeszcze kolejne 4 kromki tego chleba, bo dwa tosty, czyli 4 kromki. O. Całość taka ma około 600-700 kalorii i kosztuje około 7, a nie, jajka są, poczekajcie, podliczę, około 11 zł.
Po dokładnym obliczeniu całość ma około 900 kalorii oraz kosztuje około 13 zł. Podsumowując cały dzień, były to 3 większe posiłki plus jedna mniejsza przekąska, które miały łącznie 2800 kalorii i kosztowały około 40 zł.
Dzień piąty. Pokażę Wam drugą wersję owsianki, którą robię.
Płatki owsiane gotuję na wodzie przez 7 minut, aż się zrobią miękkie, żeby trochę nasiąkły wodą. W międzyczasie biorę twaróg, żeby go rozdrobnić i nałożyć jako drugą warstwę z jogurtem greckim.
Jeszcze 10 gram migdałów. A do tego biorę jeszcze 8 gorzkiej czekolady na polewę.
Po podliczeniu taki nowy wariant owsianki daje mi 750 kalorii i kosztuje około 6 zł.
Dzień drugi na obiad to jest znowu pierś z kurczaka. I znowu tak samo zjadłem trochę szynki i sera przed. I kurczaka wędzonego, tylko tego nie nagrałem. Całość mi się wydaje, że obiad będzie miał klasycznie z 700 kalorii. Tu już mam całość, to jest pierś z kurczaka. I do tego jeszcze sobie wziąłem 100 gram awokado. To jest mozzarella, mozzarella light, pół. I do tego jeszcze jogurt grecki sobie zjem jako sos i mam paprykę obok. Całość ma około, myślę, 700 kalorii i kosztuje około 16, około, nie 16, przepraszam, pomyłka, około 13 zł.
Po dobiciu do tego posiłku jeszcze produktami, których nie ma pokazanych, całość tego posiłku ma 1100 kalorii i kosztuje około 17 zł. Dobra, tutaj już mam kolację. Tutaj były 3 jajka, jedno zjadłem. Sałata z keczupem, tego nawet nie będę wliczał. 4 kawałki bułki, ale to są takiej mniejszej bułki. To jest 120 gram bułki. To mi waga pokazywało 20, doliczę. Ser, jakiś zwykły żółty. I do tego jeszcze coś zjem, co wam pokażę, bo jeszcze kalorii mam do zjedzenia. I tu mam jeszcze na przekąskę 3 mandarynki, które na pewno zjem i...
Całość tego posiłku ma 980 kalorii i kosztuje około 12 zł. Podsumowanie dnia piątego daje mi 3 większe posiłki w ciągu dnia oraz 2800 kalorii kosztujące niecałe 35 zł. Podsumowując cały ten film, średnio dostarczyłem 2756 kalorii, 187 gram białka, 103 gramy tłuszczy, jak i 272 gramy węglowodanów. Średnio kosztowało to około 41 zł.